Cześć, witajcie w B M W Motorrad T V. Dzisiejszy odcinek będzie specjalny, ponieważ w końcu udało nam się wyjść z naszego garażu. Jesteśmy w pięknej, malowniczej Wiśle. Po waszej prawej stronie skocznia imienia Adama Małysza. Za mną piękne widoki gór otaczających Wisłę, ale to, co najważniejsze, znajduje się w centralnym punkcie przede mną. Przed wami R dwadzieścia Concept. Zacznijmy od tego, czym właściwie jest R dwadzieścia. Mamy tu do czynienia z jednym, jedynym egzemplarzem na cały świat. Motocykl ten został zaprezentowany w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku podczas konkursu elegancji Villa d'Este. Już wtedy zrobił na mnie i mam nadzieję, że również na Was, ogromne wrażenie. Ale to, jak ten motocykl wygląda na żywo, to zupełnie inna liga. Jest naprawdę niesamowity. Model R dwadzieścia gabarytowo prezentuje się gdzieś między modelem R osiemnaście Pure a modelem R dwanaście. On jest taki bardziej kompaktowy, mimo że silnik jest przeogromny. Co to może zwiastować? Że będziemy mieć naprawdę fajne doznania z jazdy. Kilka słów na temat danych technicznych. Big Boxer o pojemności dwóch tysięcy centymetrów sześciennych. Tak, dwa litry. Ma nowe osłony, nowe pokrywy. Oprócz tego całkowicie nową osłonę paska i nową chłodnicę oleju. Te nowe elementy zostały zaprojektowane tak, aby w maksymalny sposób ukryć przewody olejowe. Do tego nowy zbiornik paliwa aluminiowy, W bardzo ciekawym, progresywnym kolorze Hotter Than Pink, inspirowany latami siedemdziesiątymi dwudziestego wieku. W modelu R dwadzieścia mamy do czynienia z całkowicie nową ramą w stylu double loop. Rama ta została wykonana ze stali chromowo-molibdenowej i stanowi część architektury całego motocykla. Jeśli chodzi o zawieszenie, to mamy tu do czynienia z elementami marki Öhlins. Zarówno przód, jak i tył jest w pełni regulowany. Kąt główki ramy to sześćdziesiąt dwa i pół stopnia, natomiast rozstaw osi to tysiąc pięćset pięćdziesiąt milimetrów. Do wyhamowania tego motocykla służą sześciotłoczkowe zaciski z przodu oraz czterotłoczkowe zaciski z tyłu. W modelu R dwadzieścia znajdziemy kilka bardzo ciekawych smaczków stylistycznych. Zacznijmy od lampy. Całkowicie LEDowa lampa, wyposażona dodatkowo w nieco ukryty logotyp marki B M W. Przechodząc dalej, zauważymy bardzo długi, prosty wydech, który robi świetne wrażenia akustyczne, ale to zaprezentujemy za chwilę. Nieco dalej, wsporniki tylnej osi robią genialne wrażenie oraz odkryty wał, który został zaadoptowany z modelu R osiemnaście, ale na potrzeby modelu R dwadzieścia został nieco skrócony. Ostatnim detalem, który robi naprawdę piorunujące wrażenie, to wbudowane lampy tylne w siodełko. Jak już jesteśmy przy skoczni, to wypadałoby sprawdzić, jak to lata. I to prawie wszystko w dzisiejszym odcinku B M W Motorrad T V. Pozostały trzy kwestie. Pierwsza to nasz skok R dwadzieścia ze skoczni. Niestety nie nagrał się, ale mogę Was zapewnić, że lądowanie było z telemarkiem. Druga sprawa to wprowadzenie modelu R dwadzieścia do produkcji seryjnej. Są na to ogromne szanse. Ja na to liczę, mam nadzieję, że Wy również. No i trzecia sprawa. Tradycyjne pożegnanie z dźwiękiem silnika. Trzymajcie się i do następnego odcinka B M W Motorrad T V. Cześć!